Dobry wieczór Państwu. Witam na konferencji po meczu pierwszej kolejki Orlen Basket Ligi. Anwil Włocławek pokonał Górnik Zamek Książ Wałbrzych 97-90. Z nami trener gości Andrzej Adamek oraz zawodnik Ike Smith. Pierwszego o komentarz do meczu poprosimy zawodnika Ike. So to the mic, brief comment about the game.
I think we played a good, strong 37 to 38 minutes. I think at the end, well, in the fourth quarter we had too many turnovers, but towards the end, I think we had too many mental mistakes. But I think we did a lot of good things, sharing the ball, getting out in transition, and just taking advantage of our offense.
Uważam, że zagraliśmy bardzo dobre 37-38 minut, natomiast w końcówce popełniliśmy straty, które kosztowały nas zwycięstwo. Graliśmy dobrze, dzieliliśmy się piłką, graliśmy dobrze w transition offense, ale nie wystarczyło dzisiaj to na Anwilu. A czy mamy pytania do Ike'a Smitha? Sprawdzimy. Ike, we'll check from the internet. No questions to you. Thank you. A poprosimy o komentarz trenera Andrzeja Adamka.
Dobry wieczór Państwu. Gratulacje dla trenera Ginzburga, gratulacje do drużyny Anwilu za zwycięstwo w tym spotkaniu. W zasadzie mogę powiedzieć, że w dużej części zgodzić się z Ajkiem na ten temat, że przez 37-8 minut, nie wiem, bardzo dzielnie walczyliśmy na bardzo ciężkim terenie, bo ja mimo, nie wiem, jakiegoś tam może słabszego początku, to drużyna Anwilu to jest na pewno kandydat do medali. Natomiast nie zgodzę się z jedną rzeczą, którą tutaj zawodnik powiedział, że się dobrze dzieliliśmy piłką. Nie dzieliliśmy się dobrze piłką i uważam to jako jedna z przyczyn tego, że nie udało nam się dowieść tego korzystnego wyniku do końca. I to nie tylko dzisiaj, bo to jest tak jakby problem, z którym się borykamy od jakiegoś czasu, a ponieważ w ostatnim czasie, tak jak ostatnio mówiłem po meczu w Słupsku, nie mamy za dużo możliwości, żeby potrenować 5 na 5.
No to ten problem po prostu trwa i trwa i trwa. I o ile można powiedzieć, w zeszłym roku ta drużyna była bardziej zespołowa, o tyle w tym roku mamy pod tym kątem troszeczkę większy problem. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, czas na Państwa pytania.
Michał Nagel, Radio Basket. Trenerze, chciałem zapytać, bo przez duże fragmenty gry trener korzystał z ustawienia Darek Wyka oraz Bart Benson na parkiecie. Dlaczego trener z takiego rozwiązania nie skorzystał pod koniec meczu właściwie?
Tylko ze względu na matchup, jaki był po prostu po drugiej stronie, nic innego. Korzystaliśmy z takiego ustawienia. Jak, nie wiem, brakuje Grzegorza Kulki, który nam dawał dobrą zmianę zawsze na czwórce i wsparcie na tych pozycjach. Byliśmy wtedy też, można powiedzieć, mobilni. No teraz sobie musimy radzić z tym, co jest. I tutaj jeszcze też słowo uznania dla Darka Wyki, który grał dzisiaj ze złamanym palcem u stopy i tak naprawdę no, walczył w zasadzie od początku do końca tyle, ile mógł. Dziękuję.
A więcej pytań nie ma. Ja składam trenerowi życzenia urodzinowe. Życzymy szczęśliwego powrotu do domu i mam nadzieję do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie, dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Dziękuję.
Dobry wieczór ponownie. Witam na drugiej części konferencji po meczu Anwil Włocławek, Górnik Zamek Książ Wałbrzych, wygranym przez Włocławian stosunkiem 97-90. Z nami są trener Anwilu Neno Ginzburg oraz zawodnik AJ Slaughter, zdobywca 13 punktów. AJ, we start with you. Brief comment about the game.
Big win for us tonight. We struggled a little bit in the first half, getting stops in with our energy. And second half we kind of changed the game around on defense, and we made some shots at the end of the game to win. But we hung our hat on defense at the end, and got to just play a full 40, try to play a full 40-minute game like that and not have to depend on making shots all the time.
Na pewno jest to duże zwycięstwo dla nas. Udało się wygrać dzięki rzutom w końcówce, poprawieniu obrony, natomiast no nie, musimy grać lepiej w obronie przez 40 minut, bo nie możemy polegać na tym, że te rzuty zawsze będą wpadać w decydujących momentach. Czy mamy pytania do AJ'a? Bardzo proszę, Marek Szubski.
Warszawski portal WLC. Chciałem zapytać AJ'a, bo rzucił trzy trójki w ostatnich 5 minutach. Czy takie założenia właśnie były na tę końcówkę? I czy trener faktycznie już ufał mu na tyle, bo to jest drugi mecz, który w czwartej kwarcie właśnie gra jest stawiana na AJ'a.
AJ, you scored three times three-pointer in five last minutes of the game. Was it kind of plan of the game? And the second question is that coach is trusting you, giving you crucial, crucial minutes in the game, second game in a row. What do you think of it?
Yeah, I think I take responsibility in this team and in the crucial moments. I mean, if the shot wasn't there for me, I have no problem, making the right play. It just happened. The ball swung my way, and I was open and took the shots and made them.
Nie boję się brać odpowiedzialności za te rzuty. Rzeczywiście te zagrywki są takie, że zostaję otwarty na wolnych pozycjach, zostaję rzucać. Jeśli ta piłka do mnie trafia, biorę te rzuty, biorę odpowiedzialność za nie. I jeśli trafiamy, to jest ok. Czy mam jeszcze pytanie do AJ z sali? Nie mamy, ale mamy pytanie z internetu. Karol Wasiek pyta: AJ, what changed in your game after change of head coach?
Since Coach been here, to be honest, we haven't changed a lot tactically. He's only been here like a week and with the team, and we haven't had time to change a lot tactically. But I think he infused us with energy, playing hard, playing harder, playing together. And I mean, you've seen that tonight in the second half. We really picked it up in the way we played defense, energy-wise. I think he changed the momentum of our team that way.
Największa zmiana to jest po stronie motywacji, zaangażowania, motywowania nas, pchania nas do twardszej obrony, twardszej gry niż do tej pory. Taktycznie zbyt wiele nie mieliśmy czasu zmienić, coach nie miał okazji jeszcze, aby wiele taktyki wprowadzić swojej, więc największa zmiana w zaangażowaniu i motywacji. AJ, thank you very much. That's it. I bardzo proszę, komentarz do meczu, coach Neno Ginzburg. Brief comment, coach.
Wow, it's tough to summarize this kind of game. I think that defense wins this game because if we play without defense, so we didn't have the energy to come back to the game because all game, most of the game we are behind, and I think fans, it's crazy, amazing atmosphere, and fans push our players. This was great. It's not easy for us today. Also, Tyler get a foul problem from the beginning, so we really have problem on offense, on defense. But I'm happy that Boro make a great job today, defensively and offensively. And that's what we expect from him. Because of this, our game a lot of time didn't flow. We don't have too many two options to play inside. So sometimes the game, for my opinion, don't look nice, what I used to play. But we play second half much, much better defense. Last quarter we get 17 points, and we change lineup, and all the time we try to find get the best lineup on offense and defense. And I'm happy that players show character and win the games and make crucial shot. And I think we took offensive rebounds in the crucial moments. We have 16 all over the game, and this would give us the win.
Ciężko podsumować taki mecz, natomiast fani pchali nas swoim dopingiem i byli świetni. Dzięki ich zaangażowaniu udało nam się wyszarpać ten mecz. Większość czasu goniliśmy rywala i nie było łatwo. Zacznę od tego, że Tyler Wall miał dzisiaj problemy z faulami, a za to dobre minuty dał Kacper Borowski, zarówno po stronie defensywnej i ofensywnej. Zagrał naprawdę świetne zawody. Tego od niego oczekujemy.
Jednak jestem zdania, że nasza gra nie płynęła, nie była taka płynna, do jakiej ja jestem przyzwyczajony. Niestety nie mamy też w swoim wachlarzu zagrań ofensywnych możliwości pchania piłki pod kosz. Na pewno w drugiej połowie zagraliśmy zdecydowanie lepiej w defensywie. Zmieniliśmy line-up, szukaliśmy właściwego ustawienia w zasadzie takiego, które da nam zwycięstwo. I zagraliśmy, pokazaliśmy charakter w decydujących minutach, trafiliśmy rzuty, ciężkie rzuty. Pomogły nam też zbiórki ofensywne, których mieliśmy na swoim koncie 16 i to w mojej opinii zaważyło o tym, że wygraliśmy ten mecz. Bardzo proszę, pytania z sali.
Tak, Marek Szubski. Kolejny mecz w kluczowych momentach trener rotuje niskimi zawodnikami, czyli najczęściej Fridriksson, Slaughter, Persons, no i na czwórce Lockett bardzo często. Czy to jest filozofia trenera, czy to akurat taktyka na danych rywali?
Second game in a row you play with small roster with Lockett on four with three guards. Is it kind of tactic or is it looking for this best lineup?
Today in basketball, Lockett have the physicality to guard four positions or guards. And today basketball, some of the games Lockett can play the four because four position today is like a guard, is face the basket most of the teams. So I knew from the day that I arrived that Lockett can be good option on the four. And he fight and he tried to do. Sometimes we have problem with this, but I used to play like this in the past. I think that when we will have Mate and Tyler, so we will have more option on the four, but Lockett is a good option. So I like to play sometimes small ball. Today I go even five position was Mucius, because we tried all the time to find where we can do something. So, you need to react sometimes in basketball, and it's work.
Od kiedy przyjechałem do Włocławka, wiedziałem, że będę w stanie korzystać z Erika Locketta na czwórce. Jest fizyczny, ma możliwości do grania, bo taka jest dzisiejsza koszykówka. Gardzi i obrońcy także schodzą właśnie na pozycje podkoszowe i jest to dla nas dobra opcja. Ja zwykłem tak grać w przeszłości właśnie z obrońcami na wysokich pozycjach.
Kiedy wróci Mate, będziemy mieli więcej opcji. Mate z Tylerem, ale nie będę bał się korzystać z Erika na pozycji numer 4. Dzisiaj rzeczywiście szukałem tych ustawień, a nawet przypomnę, że Isaiah Mucius grał na piątce. Trzeba reagować, trzeba szukać, ryzykować, aby znaleźć klucze do wygrania meczu.
Na ostatniej konferencji trener porównał Włocławek do Nymburka, a czy kibicowsko do jakiego zespołu by trener porównał? Bo dzisiaj kibice obu drużyn stworzyli taki mały kocioł bałkański, bym powiedział.
Last game you compared Włocławek as a city to Nymburk, but how would you compare our fans to the previous fans? Because today they reacted like maybe even in Balkans.
Like Red Star. <laughs> In Nymburk, <laughs> they are amazing. It's like Aris Saloniki, like Red Star. Even they are less, but when I came to the gym 1 hour before, I heard them. So, you as a player, and I hope it will be message to our players, if you are not respect what they are doing, and they come and they cheer 1 hour before, so you are not competitor, and they are amazing. <laughs> I wish we will play on defense like they are cheering.
That was description of our fans, not Nymburk. Okay. Upewniłem się, że trener nie rozpływa się nad dopingiem fanów z Czech. Nie, te wszystkie przymioty, te wszystkie dobre cechy, porównywanie do fanów Arisu, Red Star Belgrad, to oczywiście jesteśmy w mniejszej ilości, ale jeśli ja przychodzę na mecz i wchodzę na halę godzinę do rozpoczęcia spotkania i kibice już są, już dopingują, to zawodnicy, którzy nie szanują takich kibiców, no nie są graczami rywalizującymi, więc naprawdę jest tutaj głośno i cieszę się, że takich kibiców mamy po swojej stronie.
I coached last 2 season in Japan, and over there it's 20,000 people, or 15, 20, depends every game. <laughs> They are not close to the fence, to the noise that this 1,000 doing. <laughs>
Coach, it was 3.5 today, but tonight, the 1000, that's ultra fans.
No, how they call it? Ultras.
Okay. Ostatnie dwa sezony byłem trenerem w Japonii, tam 15 tysięcy widzów to norma, a nawet z możliwościami do 20 tysięcy. Oni nawet nie stoją blisko fanów z Włocławka, tych naszych ultrasów, którzy dopingują. 1000 osób tu zrobiłoby o wiele większy hałas niż 20 tysięcy Japończyków.
Coach, last question from Marek.
Czy brak Dawida Słupińskiego na boisku to jest pokłosie rotacji, szukania dobrej piątki, czy decyzja trenera, nie wiem, kontuzja może, czy dlaczego?
Lack of Dawid Słupiński is your decision, game decision or kind of injury or why he didn't play?
No, game decision. I believe that his time will come, but I think that Boro make today a good job. For sure, if we lose, so I will ask, you will ask, why David didn't play, why this didn't play, but Boro make good job, so I didn't find a way to put David today.
Rzeczywiście jest to moja decyzja, nie znalazłem dla Dawida minut. Boro za to zagrał świetnie i zabrał te minuty Dawidowi. No wiadomo, gdybym przegrał, pytalibyście, dlaczego nie skorzystałem z Dawida, ale udało się wygrać i była to decyzja meczowa, nie podyktowana kontuzją. Więcej, Marek wyczerpał limit pytań. Marek is over the limit. Some other questions? Nie ma <laughs> więcej pytań. Zapraszamy dopiero w marcu na mecz z Legią Warszawa. Dziękujemy, dobranoc.